Poloneza pod górę. Chyba da już radę, co?
A ty miałeś ciężko, jak cię tam puściliśmy już, nie?
No. Strzela. No co odpuszczasz? A w tą, daj go w tą. <laughs> Daj drugą teraz. Dobra, bo się zaraz w mojego wpierdoli.
O kurde.
<laughs>
Ja pierdolę.
To jest grubo, nie? A to, to jest bardzo gruba warstwa.
Pato, ty jak jedziesz, to nawet diprem siurasz, kurwa, o śnieg jest tak nisko. Pato.
<laughs> Bez kitu.
Człowieku. Dwa, jeden.
I jak na dole będziesz, to tutaj w prawo, tu.
Pierwsza w prawo.
Dobra. <laughs> Ja pierdolę.
Podejmujemy się zjazdu z górki polonezami. Udało się je wepchać. Kurwa. Teraz się kurczę. Hamuję, nic się nie dzieje. To jest, to jest piękne.
To ostatnio prawie wyjebałem, w sumie to wyjebałem.
No wtedy jak się ciągaliśmy, nie? To jest chuj, nie? Normalnie. Na drzwiach od Poloneza. Nic nie widzę w ogóle. Sypie mi w ryj.
O kurwa! Bokiem idzie. O, o kurwa, jak sypie.
O. Taka to. Kulig, kurwa. Dawno nie jechałem, o Boże, ja pierdolę, ty. <laughs> Dawno nie widziałem Poloneza od tyłu. O. Wiesz, w końcu okazja, żeby popatrzeć, <laughs> popatrzeć na Poloneza od tyłu. Fajnie, fajnie. Nie, ej, ej! <laughs> Żebyś mnie, kurwa, tam do rowu nie zrzucił. <laughs> Nie, ja byłem tu sam jeszcze.
Aha.
I tutaj prawie w płot się wjebałem. Co się dzieje, no nie chcę, nie chcę kątem jechać, a kurwa wpierdala mnie do rowu, wsysa mnie, <laughs> kurwa.
No. Ja tu już rowu nie ma.
Nie chodzi o to, że ten... Przód nie jest tak źle, bo są szerokie i mam dobry bieżnik, ten to ja.
To ją masz z przodu, widziałem, nie?
No. A problem jest z tyłu, gdzie w ogóle nie ma trakcji, tak?
No.
No se odjeżdża jak chce, ja po prostu naciskam gaz i tutaj tam trochę kierownicą macham, żeby...
A z tyłu masz jeszcze mniejsze koła niż z przodu, nie?
<laughs> Trąbi na chłop. No z trzynastki mam z tyłu.
Z przodu masz czternastki, nie?
Trzynastki. Nie, z przodu mam cztery, piętnastki. No,
No to jest różnica dwóch cali, kurwa tej.
no tak.
Powinien się zmieścić bez problemu.
No ja nie dogonię go teraz, no. Co ja mam zrobić, kurwa? No nie. Kurwa, już mi rób, rób wciąga.
On tak zapierdala trochę, czy mi się wydaje?
Nie, no jedzie tak samo jak my, tylko że no jedzie z, prze, z przewagą.
Żeby chodzi mi o to, żeby w tym rowie tam nie skończył, nie?
No mam nadzieję, że nie.
Kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa! Chuj!
Do rowu wpadł, o kurwa!
O kurwa, naprawdę?
No! Wykrakałem.
Co za lu- człowiek. Ja pierdolę, ty.
Popie!
Ej, kurwa, wykrakałem, mówiłem, że to zrobi.
Nie Polonezem, kurwa, Subaru se wpierdalaj do rowu, nie Poloneza.
Trzeba wymyślić, co zrobić.
Mam linę, ale cię nie wyciągnę tym, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Jak coś roz... jak rozkurwiłeś Poloneza, to co...
Nie, nie rozjebałem.
za każdą część masz jednego klapa na dupę.
Ale wiesz, że koło było w powietrzu, nie? Normalnie dupa była pion.
Tylko ja nie wiem, czy ja cię wyciągnę z tymi oponami.
Nie, do tyłu nie wyciągniesz.
Jak nie?
No przecież kurwa nie ma tyle trakcji. Chyba że ja jeszcze będę pompował, ale to silnik zdechnie.
No, no nie, nie. Zawsze coś im odpierdalam takie głupoty, ani razu się do rowu nie... Znaczy, unem się raz wjebałem.
Ale mówiłem ci, że za szybko jedzie. Ale jechałeś szybciej, nie?
Cie, cie, cie.
Chuj! <laughs> Ja pierdzielę, ty Andrzej. <laughs> Chuj!
Ja mam kurwa mu gazować czy nie?
Nie, w ogóle zobaczymy najpierw, co się stanie tak ogólnie.
Tego na luz, czekaj.
Nie ma opcji. Człowieku.
Ale lampa nie zbita na szczęście. Jezu. No, już, już ciekawe. Jest! <laughs> Dobrze.
Lost in the night. And My login in your sweet computer. Give me the best one, give me your sexy body. Call me for any reason if you need me. Call me in the dark of the night. Right. Search me for every critical decision. Faster than ready. In every season, I am a superhero. Like a warrior now in action. I am a perfect hero. A super macho fighter for passion. I am a superhero. A magic rider full of glory. I am a perfect hero. A super macho inside in a story tonight. I fight for passion, chemical reaction. I give me aliens inside your heart. Give me your number, give me your desire. I drive my work out, I take my gun on fire. Call me for any reason if you need me. Call me in the dark of the night. Right. Search me for every critical decision. Faster than ready. In every season, I am a superhero. Like a warrior now in action. I am a perfect hero. A super macho fighter for passion. I am a superhero. A magic rider full of glory. I am a perfect hero. A super macho inside in a story tonight. Criminal lovers,
Every day in action,
I search your voices
lost in the night,
and turn my login
in your sweet computer.
Give me the best one, give me your sexy body. Call me for any reason if you need me. Call me in the dark of the night. Right. Search me for every critical decision. Faster than ready. In every season, I am a superhero. Like a warrior now in action. I am a perfect hero. A super macho fighter for passion. I am a superhero. A magic rider full of glory. I am a perfect hero. A super macho inside in a story tonight.
No, to było lekko przypał.
Chuj!